I przed Dąbrowskim Domem Kultury, i tutaj wewnątrz. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Gminy Dąbrowa Tarnowska, Dyrekcji Dąbrowskiego Domu Kultury i Zarządu Stowarzyszenia Ich Lepsze Jutro z Tarnowa. Te trzy instytucje oraz szereg innych współpracowników zaangażowało się w akcję dla Piotra. Wielka akcja charytatywna właśnie dzisiaj, właśnie w Dąbrowie Tarnowskiej. Historię Piotra poznamy dzisiaj, ponieważ Piotr jest z nami tutaj na widowni. Piotrze, witamy Cię serdecznie, wielkie brawa. Cieszymy się, że jest Piotr. Piotr opowie o sobie, o swojej historii, opowie o tym, dlaczego potrzebuje naszej pomocy. Dzisiaj będzie także okazja, aby zobaczyć i dowiedzieć się, jak powstają prace Piotra, zobaczymy jego twórczość, a każdy z Państwa będzie mógł wylicytować obrazy, które Piotr samodzielnie maluje. Mnóstwo atrakcji czeka dzisiaj na tych wszystkich, którzy właśnie między trzynastą a piętnastą trzydzieści pojawią się w Dąbrowie Tarnowskiej, bo przed Dąbrowskim Domem Kultury na parkingu motocykle, zabytkowe samochody i nasi wolontariusze, ponieważ Stowarzyszenie Ich Lepsze Jutro prowadzi dzisiaj zbiórkę publiczną, z której całkowity dochód zostaje przeznaczony na, dla Piotra. Dochód uzyskany ze zbiórki publicznej, na którą zgodę wydał burmistrz Dąbrowy Tarnowskiej. Także zachęcamy do odwiedzania tych wszystkich wolontariuszy, którzy z naszymi białymi puszkami krążą w Domu Kultury, a także na parkingu. Naprawdę warto pomagać Piotrowi. Nie tylko dzisiaj, ale dzisiaj przede wszystkim. Będzie muzycznie, będzie ciekawiej, a przede wszystkim będzie młodo, także mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękujemy wszystkim zespołom, które włączyły się w dzisiejszą akcję i jeszcze raz apeluję o hojność, ponieważ wszystkie pieniądze zostaną przekazane Piotrowi, a naprawdę on tych pieniędzy i tych środków i tego wsparcia bardzo potrzebuje. Na początek coś bardzo bliskiego Piotrowi, Ania Zych z trzeciego liceum w Tarnowie. Bardzo prosimy. Dobrze. Będziemy czekać. Dobrze, w takim razie mogę jeszcze Państwa zachęcić do odwiedzenia przy wejściu kiermaszów prac, ponieważ zbliża się Wielkanoc, zresztą czuć już wszędzie wiosnę. Podopieczni Stowarzyszenia Ich Lepsze Jutro przygotowali mnóstwo ozdób wielkanocnych, pisanek, stroików, koszyczków. Dochód w części uzyskany ze sprzedaży tych prac także zostanie przekazany na rzecz Piotra, dlatego gorąco zachęcam, zaraz przy wejściu do Dąbrowskiego Domu Kultury znajduje się stoisko Stowarzyszenia Ich Lepsze Jutro i warto także skorzystać z tej oferty, która jest częścią dzisiejszej akcji charytatywnej, dlatego bardzo o to prosimy. Czy jesteśmy gotowi, Aniu? No to zapraszamy. Anna Zych, trzecie liceum w Tarnowie.